Raz jeszcze dzień dobry, tym razem na krótko i tak praktycznie to chciałem tylko powiedzieć, zwrócić uwagę na jedną <coughs> sprawę, przepraszam. No tak, no. Raz jeszcze dzień dobry, proszę Państwa, opóźnienia nie moja wina, to jest live producer, nie mogę przestawić na starą wersję, nie wiem, co się dzieje. To jest program, który Facebook robi chyba specjalnie po to, żebyśmy już nie nadawali nigdzie i nie występowali na żywo, bo widzę, że jest to opóźnienie bardzo duże i bardzo dużo jest to kontrolowane po prostu. Łatwiej to kontrolować, więc jakieś już boty, automaty są, w związku z czym nie chce się, ale dobrze, na ten temat się nie powiem, to jest sprawa Facebooka, nie moja w tym momencie. W każdym bądź razie dobrze, że jest jeszcze radio i yy, sądzę, że na radiu można o wiele więcej rzeczy powiedzieć. Dzień dobry raz jeszcze. Proszę Państwa, właściwie to jedna rzecz. Wszyscy obserwujemy tą manifestację i zachowanie policji wobec tych manifestantów. Proszę Państwa, ja powiem jedno i wyjaśnię całkiem spokojnie jedną rzecz. Nie interesuje mnie postać pana Tanajny i kim jest pan Tanajno. Interesuje mnie to, interesuje mnie tylko to, co efekt jego działania, efekt tych działań i zachowanie przede wszystkim policji i rządu w tym wszystkim. Nie obchodzi mnie jego przeszłość, kto za nim stoi i tak dalej, i tak dalej. To nie jest temat, którym się teraz będę zastanawiał. Jest demonstracja, przyszło wielu ludzi, którzy są albo prywatnymi przedsiębiorcami, mikroprzedsiębiorcami, prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą. Wymknęło się to chyba trochę jednak temat spod kontroli, bo tam jest dużo wypowiedzi na temat koronawirusa. Ja od trzech miesięcy ostrzegam w tych swoich programach przed idiotyczną polityką informacyjną i to jest idiotyczna polityka firma, informacyjna i to jest dopiero początek tego, co się może zdarzyć. Natomiast to, co mnie uderzyło, proszę Państwa, komunikaty policji. To jest tak. Osoby postronne, kobiety w ciąży, posłowie, senatorowie posiadający immunitet oraz dziennikarze proszeni o opuszczenie rejonu policji. Proszę Państwa, wszędzie na świecie policja oczywiście musi najpierw trzykrotnie, chyba są takie procedury, chyba trzykrotnie, nie wiem jak u nas jest, chyba też trzykrotnie ostrzec, ale nigdzie nie ma takiej treści. Bo co to oznacza? To oznacza, że nie pałujemy kobiet w ciąży, nie powodujemy, nie pałujemy posłów, senatorów, osób mających immunitet, a was, bydło wyborcze, elektoracie, będziemy pałować. Ktoś mi napisał, że wszędzie na świecie elektorat traktuje się tak samo, trudno. Ale jeżeli na wszędzie na świecie usiądą gołym tyłkiem w pokrzywy, to my też mamy usiąść. No proszę się zastanowić. Proszę się zastanowić. To jest jawne wręcz pokazanie, co o nim, jak władza, jak klasa polityczna, bo to nie, to nie jest kwestia PiSu, P O, S L D czy czegokolwiek, to jest kwestia całej prasy polity-, klasy politycznej, jak traktuje ludzi.
To jest to, co mnie w tym wszystkim uderzyło. Jeśli manifestacja jest nielegalna, to ostrzega się osoby zaplątane rzeczywiście tam, chore i tak dalej. Ale potem ją się rozpędza czy neutralizuje, bez względu na to, czy ktoś ma immunitet, czy ktoś nie ma immunitetu. Podkreślanie również tego, że tych ludzi z immunitetem i tak dalej, co oni się boją, policjanci się boją, to jest paranoja państwa, że co? Że jeżeli poseł nie posłucha wezwania jako osoba postronna, zaplątana czy kobieta w ciąży, a ma immunitet, jak mu przywali pałą, czy go będzie neutralizował, to wówczas pozostanie podany do sądu i zostanie skazany. To w takim razie jest bez sensu, bo czym się różni poseł od zwykłego człowieka biorącego udział w nielegalnej manifestacji? Ja nie wiem, czy ta była legalna, czy nielegalna, to jest nieważne. To jest kwestia podejścia, proszę państwa, i tylko o to mi chodziło. No. I tylko o to mi, i tylko o to mi w tym wszystkim chodzi. I tutaj różne takie rzeczy, że to są jakieś głupoty i tak dalej, to nie są głupoty, proszę państwa, bo to świadczy o tym, że zwykły Kowalski, pan Zygmunt Idzikowski, przepraszam, że wymieniam, pan Mariusz Makowski, pan Tomasz Schutz po prostu, czy pan Władysław Kowalski, którzy tutaj są, pan Paweł Kostrzewa, jak was złapią, to z wami mogą zrobić wszystko. A jak przypadkiem któryś z panów ma immunitet poselski, to wtedy was ładnie przeproszą i wypuszczą, tak? Taka jest różnica za to samo, za ten sam udział w nielegalnej manifestacji, którą władza uznała za nielegalną w tym momencie. I to jest, i, i dacie, dajecie się tak traktować? Po wyborach, po, po całym cyrku z wyborami, przy akceptacji wszystkich tych kandydatów, bo każdy, kto w tym uczestniczył i w tej debacie uczestniczył, zgadzał się na ten cyrk z, z wyborami. Ja się nie zgadzałem, przypominam od początku, na ten cyrk z wyborami. To co się zadziało? To, co się zadziało? To teraz mamy ewidentny dowód na to, że zwykły człowiek jest tylko do bicia, pałowania, wywożenia za miasto. Ja dzisiaj mówiłem, nieważne kim jest pan Tanajno, nie obchodzi mnie jego przeszłość, jakie interesy robi. Od tego jest, jeżeli robi jakieś przekręty, to jego, tego jest prokurator, ale to jest jednak kandydat, a poza tym, poza tym, że to jest kandydat na prezydenta, to to jest także zwykły, normalny człowiek, pewnie. Tak jak każdy z państwa tutaj. Więc w tym momencie wywożenie go, trzymanie pięć godzin w samochodzie, z, tej, z jego wpisu tak, tak wynika, i potem go zwalnianie, żeby zaszedł do domu, kiedy no blisko w mieście są dwa posterunki, jeden, jak już mówiłem, na Malczewskiego, ale to dłużej, bliżej byłoby na Wilczą, gdzie można to wszystko załatwić w ludzkich warunkach i potraktować człowieka jako, potraktować zatrzymanego jako człowieka, a nie jako nie wiem co. To, proszę państwa, jest typowe dla S B. I gdzie jest minister spraw wewnętrznych? Jeszcze raz ten komunikat, proszę państwa. Policja uprasza, żeby osoby postronne, kobiety w ciąży, posiadające immunitet, posłowie, senatorowie posiadający immunitet i dziennikarze, Opuścili teren działania policji, bo co? A dlaczego dziennikarze w tym momencie? Bo boicie się, policjanci, szanowni, że będą, że będą filmować wasze przekroczenia? Pamiętacie Marsz Niepodległości? Co robiła policja P O? To robi to sama. Dobrze się nauczyli po prostu. No więc mam, mają reprezentować, a nie brać w szopce przy okazji jaki, jakichś manifestów. Nie wiem. Ja tego nie określam, ale czym się różni? Panie Tomaszu, pan mi przyzna rację. Niech mi, no przyznajcie mi rację. No. Tomasz Midlok. Przecież nie o to chodzi. Komunikat jest po to, żeby nie robić cyrku na ulicach. Proszę pana, komunikat jest po to, żeby uprzedzić wszystkich, którzy się tam przypadkiem zamieszali, ewentualnie kobiety w ciąży, bo to się zawsze dodaje, żeby sobie dać im czas na wycofanie się, bo wtedy rusza policja. I wtedy już nie interesuje. I po co podkreślać jeszcze posłów, senatorów i ludzi z immunitetem? Nie. Każdy, kto bierze udział w nielegalnej manifestacji, popełnia przestępstwo, bez względu na to, czy ma immunitet, czy nie ma immunitetu. Chyba tylko nie u nas. No. Czemu pan daje wiarę we wpis Tanajno? Przecież zero dowodów na takie. To może być konfabulacja zwykła. No tak, oczywiście, zakładam od razu, że wszystko zakładam, że jest konfabulacja. A dlaczego pan nie daje wiary? A skąd pan? Pan sam mówi, że może. Może być, nie może, ale takie rzeczy są. Potwierdzają to inne zupełnie źródła, tu w wypadku pana Tanajno, ale jest wielu takich ludzi, a przykład we Wrocławiu i zamordowania, i zamordowania człowieka za pomocą paralizatorów w kiblu policyjnym, to też pan uważa, że to jest szczucie? To też jest od razu, to też uważa pan, to też, to też uważa pan, że to jest szczucie? Powiedziałem dzisiaj rano, jak wyglądają procedury. Policja zatrzymując człowieka jest za niego odpowiedzialna, za jego zdrowie i dobrostan. I traktowanie go paralizatorem w kiblu jest morderstwem. Jest morderstwem po prostu. A komunikat oczywiście jest po to, aby dopełnić procedur. Tylko że ten komunikat jest idiotyczny, bo komunikat pokazuje natychmiast różnicę w prawie. Inne się prawo w takim razie stosuje do osób z immunitetem, a inne prawo stosuje się do osób, do osób bez immunitetu, prawda? Panie Tomaszu? Prawda? O to mi chodzi. Nie rozumiecie? O to mi chodzi. Tamten chłopak nie miał immunitetu, więc go zabili, prawda? No. Więc panie Tomaszu, Tomasz Midlok, więc a, a jakie pan ma dowody, że to jest nieprawda? Powiem tak samo. Bo pan mówi, że zero dowodów na to, zero, ale jest również zero dowodów na to, że policja tak się zachowała, bo policja się w ogóle nie powinna w ten sposób zachowywać. Manifestacja manifestacją, par sześć, ale de facto to jest, to jest wynik błędnej polityki informacyjnej, to jest wynik zupełnie sprzecznych informacji puszczanych przez ministra Szumowskiego i to każdy musi to przyznać. To każdy musi przyznać.
Prawda? Ale naprawdę mnie nie chodzi już o tą cholerną manifestację. Nie ma żadnego potwierdzenia słowa Tanajno. To, czy to co nie znaczy, że tak nie było, ale czy Tanajno złożył zawiadomienie do prokuratury? Ja wiem, że nie. Proszę pana, ja nie wiem. Jego sprawa. Jeśli może, niech złoży, bo policja popełniła przestępstwo, tak jak popełniła przestępstwo w przypadku pana Stachowiaka i jak popełniła i jak popełnia wiele przestępstw w, w, i również na przestępstwo nadgorliwości. Proszę państwa, ja na to jestem uczulony, bo to mnie zdekomunizowano, to mnie nazwano bandytą, esbekiem, to pan prezydent krzyczał, że takich jak ja nie, nie mają prawa do patriotyzmu i nie mają prawa do niczego. Po prostu i do bycia Polakami. To więc mają Polaków, patriotów, bez konotacji z S B. Mają. I niech to robią, ja mówię wprost. A to, że, że będzie coraz gorzej, ponieważ wynika z tego, ponieważ rzeczywiście yy, wynika z tego, że yy, ponieważ z tego, proszę państwa, jest, yy, ponieważ będzie totalny bałagan, ludzie mają dość rzeczywiście i wystarczy tylko ktoś sprytny i ludzie wyjdą na ulicę. Po prostu. Bez sensu troszeczkę, ale wyjdą na ulicę, to jest bez sensu, tam część ludzi rzeczywiście miała. Ja mówiłem zresztą rano o błędach propagandowych, które robią ci przedsiębiorcy również, ale no nieważne, nie interesuje mnie to. Nie interesuje mnie to, po prostu się sprzeciwiam tego typu, tego typu praktykom. Tego typu praktykom po prostu. To, że nie złożył zamówienia, zawiadomienia do prokuratury, to panie Tomaszu nie jest żadnym dowodem, ponieważ on był sam, a tam było czterech czy pięciu policjantów, więc wiadomo jak będzie. Proszę państwa, trudno. Kryptoreklama pije łyka coli, bo mi się chce pić, a i to w dodatku z butelki swojej własnej. Mam prawo. No. Cholera, kola po niemiecku psiakośnie. Ech, nawet nie wiem, co jest w środku, bo po niemiecku. Strasznie dużo rzeczy jest po niemiecku w środku. Nie wiem, co tam Niemcy jeszcze dosypują. Pewnie mnie trują. No. Właśnie nie złożył. Co to oznacza? Dla mnie to jasno. To sytuacja. Dobrze, ale powiedzmy, panie Tomaszu, że pan jest w takiej samej sytuacji. Jest czterech policjantów i pan. Wywożą pana do lasu za Warszawę. Jeśli pan jest z Warszawy, wypuszczają w skarpetach i każą wracać. Pan złoży doniesienie do prokuratury. Dobrze, ma pan czterech przeciwko sobie. Komu uwierzy sąd? Komu uwierzy sąd? Każdy sąd. A nie ten nasz, czy nasz, ta, na, tamten nasz, czy ten nasz. Komu uwierzy sąd? Prawda? No, pan pomyśli. Na razie zablokowali auto z Tanajnem. Nie wiem, ja już tego nie oglądam, po prostu dla mnie to jest... I to jest również błąd P R-owski, bo wszystko by się inaczej rozegrało, gdyby pan premier miał odwagę wyjść i pogadać z ludźmi. Wyjść i pogadać spokojnie z ludźmi, nawet ze swoim borem. By się rozeszli, pogadali i to wszystko, bo tak trzeba, a nie od razu rzucać pałami, pokazywać, jaka jest mocna władza. Proszę państwa, władza, która wysyła plutony, plutony ZOMO z pałami na ludzi, wcale nie jest mocna. Naprawdę wcale nie jest mocna i prędzej czy później dzieją się różne cuda. Wiem, że dacie przykład Francji i tak dalej, ale to jest zupełnie inna sytuacja.
temat władzy centralnej. I też jak się okazuje, to nie jest tak do końca, że, te, że oni są tacy mocni, proszę Państwa. Natomiast coś takiego, i jeszcze raz powtarzam, nie mam nic przeciwko tym komunikatom, one powinny być, ale komunikat tej treści pokazuje, że szary człowieku, co woj- pokazuje po prostu, i tu powiem już też brzydko, co wolno wojewodzie, to nie tobie. No wiadomo, o co chodzi. No. Jeden z wyrwanych z tłumu został wywieziony gdzieś za Warszawą. No właśnie, to też jest przykład, bo w takiej sytuacji bierze się ich wszystkich na najbliższy komisariat w tym momencie. No. Oczywiście, że tak, nieważne, ja składam, no to pan złoży, w razie czego. Pan by złożył, panie Tomaszu, miałby pan czterech przeciwko sobie. Nie chce pan po prostu spojrzeć rzeczywistości, nie, nie chce pan spojrzeć rzeczywistości w oczy. Niestety, jako zwykły, proszę mi wierzyć, ja też o tym wiem, z, z policją, którzy policjanci potrafią się tak zachowywać, oni już wiedzą, że im wszystko wolno. Przedtem była walka o to, żeby chronić policjantów, a tak naprawdę oni wiedzą, że im wszystko wolno. No. Uczciwy człowiek zawiadomi, policja nie wie jak trafi, sąd założy uczciwy. No tak, ma pan rację, więc zakłada pan, że pan Tanajno nie jest uczciwym człowiekiem? Bo z pana wynika, z pana wypowiedzi wynika. No. Policja uprasza, by posłowie, senatorowie, kobiety w ciąży i dziennikarze oraz osoby posiadające immunitet opuściły teren działania policji. Nie, nie ma takiej, takiej, panie Tomaszu Markowski, procedury. Procedurą jest wezwanie osób postronnych i kobiet w ciąży na przykład. Też można, to już się nie będę kłócił, chociaż uważam, że idiotyzmem jest, bo z, z, jak kobieta w ciąży idzie w takie zadymy. To jest, ale to już jej sprawa w tym momencie i to jest trzykrotnie powtarzane. Natomiast ta pozostała rzecz to wyraźnie pokazuje. Zwykły człowieku, bój się, bo nie masz szans. Ten, jeżeli masz immunitet, to się obronisz. Po prostu. No, po prostu. No, no właśnie. I może to jest, nie wiem jaki to jest, ale jaki to ma sens po, pod, wkurzyć lud? Mój pan tutaj mówi, jeden z panów, że jest ten. No. Na tym proteście ktoś chce ugrać polityczny kapitał. Tanajno jest dla mnie kompletnie niewiarygodny. Policja powinna wydać go o krótkiej treści. Osoby postronne, nie biorące i nie chcące brać udziału w nielegalnej demonstracji powinny się jak najszybciej opuścić rejon działań pod udział zwartych. Tak, oczywiście i powinno się jeszcze, panie Marku, powiem jedną rzecz. Ja kiedyś byłem przypadkiem w latach osiemdziesiątych znalazłem się w środku ogromnych zadymek w Berlinie Zachodnim. Akurat to było przy dawnym Europa Center. Naprawdę to były ogromne zamieszki, niesamowite. To był osiemdziesiąty chyba siódmy rok. Tłukli się i ja pamiętam, że z jednej strony stali demonstranci i akurat tak się złożyło, że byłem w knajpie w środku, w dodatku jako oficer wywiadu na lewo, prawda? Nie wiedziałem, co zrobić w pewnym momencie. I policjant, i policjant, i był komunikat w tym momencie, żeby właśnie między innymi osoby postronne dali czas na opuszczenie i też wskazali, żeby podchodzić do policjantów z opaską. I podszedłem do policjanta z opaską, powiedziałem, jestem po angielsku, jestem tu przypadkiem, chcę stąd wyjść. I on mnie przeprowadził przez kordony. To było tak przygotowane, ale potem jak zaczęli tłuc, ci tych, co nie zdążyli, to zaczęli tłuc po prostu. No, po prostu, proszę państwa. Yy.
Więc nie można, no, nieważne, mogę przegrać w sądzie, ale składam. Ja składam to, tylko pan założył, że policja winna, bo pan Tajnajno tak napisał. Pan się nie zastanawia, pan już oskarżył policję. Tak, oskarżyłem policję, panie Tomaszu, i będę oskarżał policję, bo widzę, co się dzieje. Ponieważ ja również usłyszałem od policjantki, że ona, że nieważne, czy ja jestem winien, czy nie winien, dla niej jestem winien. A chodziło o ukrywanie majątku, o różne rzeczy. Jak się okazało, że nie ma, dotąd badają ukrywanie majątku, bo jego i okazuje się, że nie ma. Wzywają wszystkich, łącznie kto miał ze mną kontakt. Ja o tym wiem, bo mi ludzie donoszą, się śmieją, bo nie mogą znaleźć, ale pani policjantka się zacięła, ponieważ jest kobietą i powiedziała, pan jest świnia, mnie pan nie lubi, pan pracował w S B i to mi powiedziała przy adwokacie. I powiedziała, że ona mnie załatwi. Że ona sobie tak poradzi, żebym ja tutaj spędzał ciągle, bo ona jest w stanie mnie ściągnąć, bo ma władzę jako policjantka. Dlatego oskarżyłem policję również. I nie będę, i adwokat jest tego świadkiem, adwokat pisał protest później i się ta pani zamknęła, zmienili to śledztwo, po prostu przeszło gdzie indziej. No. Ale z tym trzeba sobie umieć radzić, więc mówię to po prostu, jak to naprawdę wygląda. I wiem, co ludzie piszą. Więc proszę wybaczyć, widziałem zachowania policji również na marszu, na marszach niepodległości wobec zwykłych, normalnych ludzi, jak się wyżywali. Specjalnie taki brali, więc widziałem to i każdy to widział. I każdy to widział, więc to jest tworzenie pewnej policji, której zadaniem jest ochronić, więc ja nie oskarżam wszystkich policjantów. Oskarżam tylko i wyłącznie szefów policji. Czyli oskarżam nominację, przypominam nominację pana Maja, potem kolejnego, kolejnego, a kto ich nominuje, więc oskarżam tych, którzy rządzą policją, więc konkretnie ministra spraw wewnętrznych jednego i drugiego, bo oni do tego doprowadzili, nie kształcąc policjantów, prawda? Więc jeżeli oskarżyłem, poza tym proszę pana, jeszcze powiem panu, panie Tomaszu Midlok, jedną rzecz. Tak, oskarżam policję, bo ja zostałem zdezubekizowany, zabrano mi wszystko, zniszczono mi życie i zniszczono rodzinę, a oni robią jeszcze gorzej. I to widać wyraźnie. I oni mają tworzyć kontrwywiad, tworzyć B O R nowy, czyli S O P, tworzyć wywiad, bo oni się lepiej na tym znają. Tak? Więc dlatego ich oskarżam. Ich nie lubię. Ich nie lubię. I słyszy pan, mówię to szczerze i publicznie. Co nie oznacza, że nie należy się podporządkować yy, rozkazom policjanta, jeśli ma rację. Po prostu. No. Tak, robię to samo. I wypominam to, przecież robię to samo, bo ta przeszłość jest, bo, bo dlatego Tomasz Midlok, proszę się nie dziwić, nie, robię to samo. Wie pan dlaczego? Dlatego, że to wypominałem, wypominałem mi ustawa sejmowa i to wypomniał mi również prezydent w jednej ze swoich, no, w jednej ze swoich słynnych przemów jeszcze na konwencji wyborczej. I dlatego będę mówił to, co mówię, mam prawo. Proszę mi wybaczyć, może mam klapki na oczach, ale mam prawo. Wielokrotnie broniłem policjantów, ale dobrze wiem, że ci policjanci, którzy naprawdę pracują na ulicach, proszę państwa, i ci, którzy naprawdę dużo robią, to najmniej zarabiają. A wiem dobrze, jak się awansuje w policji i wiem dobrze, jak się dostaje do policji. Po prostu. No.
No i mamy, ktoś tu pisze, Jan Nowak, no i mamy na, we, na ulicach, jakby chcą, aby było jak we Francji, kto za tym stoi, nie wiem. Nie wiem, nie będę się teraz interesował, interesuje mnie, nie będę się teraz po prostu zajmował, kto na tym co ugrywa. Nie interesuje mnie to, interesuje mnie to, że zapłacą za to zwykli ludzie, którzy też nie wiedzą, kto, kto ich podpuszcza. Zwykli, normalni ludzie. Mnie też wkurzyło, bo pan Tanajno wezwał K O D do akcji, więc już się zacząłem myśleć, ale to już jest inna sprawa. Zacząłem myśleć tu sobie różnie na ten temat, ale bez, bez, ale nieważne, czy to będzie pan Tanajno, czy to będzie pan Bosak, czy to będzie ktokolwiek, ale nie można w ten sposób, nie można w ten sposób postępować z człowiekiem, postępować z ludźmi. A ten komunikat powinien być, proszę państwa, krótki, zwięzły, tak jak tutaj ktoś powiedział, zwięzły, krótki, a nie od razu pokazywać różnicę pomiędzy tymi, co mają immunitet, a tymi, co nie mają immunitetu. O to mi chodzi. Bo wiecie państwo, diabeł leży w szczegółach, to jest takie traktowanie. To jest takie traktowanie ludzi niestety, proszę państwa. I widzę, jak oni ludzi traktują. To jest to, co ja mówiłem, mięso wyborcze, to, co ja mówiłem na temat mięsa wyborczego, to, co, to jak się po prostu odnosi do tego bydła stojącego pod oknami, co oni chcą. Niestety, ta klasa polityczna tak się do państwa odnosi i to było widać. No. Witam pana. Od dzisiaj obserwuję Majewskiego i zainteresowanie panem, w którym w większości zgadzam się. Dziękuję panie Sławomirze, ale to ja na profilu bywam rzadziej. Ja mam radio, głównie w radiu się udzielam w tej chwili. Śledztwo w sprawie Kosteckiego umorzone. Władza, no właśnie, śledztwo w sprawie Kosteckiego umorzone. Co więcej, dzisiaj są już informacje, że oprócz tego o śmieciach, to no ta dzien-, pani dziennikarz z Łodzi, przecież wiecie, o kim mówię, nawet nie będę wymieniał nazwiska, zajmowała się również pedofilą wśród sfer rządzących klasy politycznej, między innymi na Podkarpaciu. I wiadomo, do kogo to chodzi, prawda? Wiadomo, o kogo chodzi. Nie żyje, też będzie umorzony. Sebastian Rybarczyk zajmował się również pewnego rodzaju agenturą esbecką, która miała zająć wysokie stanowisko w dwa tysiące szesnastym roku, poza tym on sam miał zająć wysokie stanowisko w dwa tysiące szesnastym roku i dwa dni przed zajęciem tego stanowiska nagle umarł i nie wiadomo na co. Poseł, poseł Wójcikowski, brat posła Chruszcza? Nadal, proszę państwa, nadal. To jest właśnie to. Panie Tomaszu, yy, oczywiście, że pan może zostać przy swoim zdaniu. Na temat pana Tanajno nie wypowiedziałem swojego zdania, właściwie to wypowiedziałem, mówiąc, proszę państwa, mówiąc, proszę państwa, o yy, już dawno, już mówiąc jeszcze przed, zanim się te wybory wyjaśniły, że uczestnictwo w tych wyborach jest nieetyczne. No, przed chwilą wymieniłem, panie Bazylu, to nazwisko. No więc właśnie.
Cytat z Barei, to może rzeczywiście. Dobra, proszę Państwa, zapraszam o dwudziestej trzydzieści do radia, do siebie. Trochę jeszcze pogadamy. Chciałem tylko powiedzieć to, bo uderzył mnie ten komunikat. Nigdzie tak jawnie na świecie nie dzieli się ludzi na tych, co mają legitymację i na tych, co nie mają legitymacji, bo immunitet to jest tylko legitymacja, tak na dobrą sprawę. Nigdzie się nie dzieli, proszę Państwa. A tutaj ewidentnie pokazane jest jeszcze raz tak jakby dobicie tego elektoratu, bo kwestia wyborów to była pierwsza i teraz druga sprawa. I to jest wpisane w struktury państwowe. Nawet tego typu szczególiki malutkie, może ja się czepiam, ale diabeł leży w szczegółach. Rozumiecie Państwo? No właśnie. Edyta Bielińska, dlatego pewnie zginęła. Dlatego, ponieważ tam ktoś już latał te Podkarpacie, do tego weźmiemy jeszcze właśnie. No. Piotr, ty brałeś udział w rozwalaniu Kasy Rakman, siatki pedofilskie w U K i tam nie było takiego problemu. Nieważne, czy ktoś był politykiem, było posprzątane. Tak, oczywiście, razem z F B I i Scotland Yardem, tam w ogóle nie było takiego problemu. No ale dosyć, o tym nie mówimy. No. Pan uważa, że, napie- że ja mu przyznałem rację? Nie, ja powiedziałem ewidentnie, nie, ja nie powiedziałem, że ja powiedziałem, że takie praktyki policji są karalne i radziłbym panu Tanajno, żeby podał do sądu, bo prawdopodobnie tak było, jak on mówi. Oczywiście, że mu przyznałem rację. Czy to znaczy, że ja jestem... Dlaczego mam mu nie przyznać racji? Równie dobrze, dlaczego mam przyznać panu rację? No ja nie rozumiem, panie Tomaszu. Nie rozumiem. Ja rozumiem, że pan kocha PiS i odda życie za PiS i za pana Dudę, więc niech pan kocha i odda życie za PiS i za pana Dudę. Ciekaw jestem, czy będzie pan w stanie, bo wątpię jednak. No, Przykro mi. Dobra, proszę państwa. Zapraszam do radia na dwudziestą, na dwudziestą trzydzieści na audycję i zobaczymy. I zobaczymy, pogadamy sobie jeszcze spokojnie. No. No Jolu, przestań, nie ma się co denerwować. Trzeba po prostu to przeżyć i czekać. No. No poza tym dlaczego? Jeszcze też nie rozumiem, czy to jest zbrodnia przyznać komuś rację? Tak, przyznałem panu mu rację. Jeśli skłamał, to jego sprawa. To powiem, że skłamał, ale z tego wynika, że mówił mniej więcej prawdę, bo jakiś facet filmuje i wiozą go zupełnie gdzie indziej, a powinni go zawieźć na przykład na Wicze albo na Mostowskich. No, ich sprawa. Zobaczymy. Zobaczymy, proszę Państwa, co będzie później, bo najgorsza sprawa i tego policjanci sobie nie zdają sprawy, to co jest później. No. Ale nie podał do prokuratury i nie poda. To jego sprawa, czy poda, czy nie poda. Mnie to nie interesuje. Wielu ludzi, których znam, jednego kibica, których bez względu na to, czy jest rozrabiaka, czy nie, którego też wywieźli i policjanci, i bo się zabawili, tak jak to S B by robiło, i kazali mu wracać i z nim coś się stało i też nie podał do prokuratury. No, znaczy tam zachorował, ale potem się ozdrowiał i też nie podał do prokuratury, ponieważ był sam. No, no właśnie.
Do, dobrze, zobaczymy. Rzeczywiście do niczego to nie dojdzie dobrego, chyba że ktoś to rozbroi. I tutaj trzeba schować swoje premierostwo w kieszeń. Chociaż żal mi premiera, bo wydaje mi się według słów pana Sasina, że premier za wszystko odpowiada, jego zastępca nie. Wesoło. Ej, panie Piotrze, bo niektórzy jak stoją po lewej Tomku myślą, że nie można patrzeć w prawo. No zaraz, przepraszam, ja nie stoję ani po lewej, ani po prawej, ja stoję po normalnej stronie. Znaczy, jeżeli by mówić, to bardziej po prawej stronie niż po lewej, no ale to inna sprawa. To, to tak jak pisać skargę na Himmlera do Hitlera. <laughs> Nie, no taka przesada, panie Bartosie, ale mniej więcej tak to wygląda. Nie da się. Nie da się. Te... Widać było wyraźnie po tym, jak policja, jak policja mataczyła w wypadku pana Stachowiaka. To już jest jakaś nauczka. Dobra, trzymajcie się i na razie, cześć. Zapraszam do radia. Zakończę. Gdzie w tym live producerze coś jest? Nie wiem. Trzymajcie się, cześć.